Ożywienie kursów polskich spółek energetycznych. Temat NABE ponownie powraca. Szaleństwo na kursie CCC. Akcje rosną prawie 25% w jedną sesję. Czy to jeszcze okazja? Pożar hali Marywilska 44 należącej do notowanej spółki Mirbud. Czy podmiot faktycznie to odczuje? Świetne wyniki przedsprzedaży Rainbow Tours. Polacy zrezygnują z wielu rzeczy, ale na pewno nie z wakacji. Spore zyski sektora bankowego w pierwszym kwartale 2024. Sektor jest dziś co prawda w korekcie, ale dalej ma przed sobą świetne perspektywy. Wszystko to działo się w ostatnich dniach na polskim rynku kapitałowym. Cześć, tutaj Piotr Cymcyk, a to jest Giełdowy Przegląd Wydarzeń, czyli GPW dla polskiego rynku. W tych odcinkach omawiam dla Was wyłącznie to, co ciekawe z polskiej giełdy. Jeśli interesują Cię rynki zagraniczne i gospodarka, to koniecznie oglądaj też niedzielne wydania Finweeka. Pamiętaj o subskrypcji i łapce w górę, a my zaczynamy. Sponsorem tego materiału jest XTB, czyli dom maklerski, dzięki któremu możesz realnie inwestować już od 50 zł miesięcznie. Otwierając konto za pomocą linka, który znajdziesz w opisie tego nagrania i w przypiętym komentarzu, możesz stworzyć swój własny plan inwestycyjny, wybierając spośród ponad 300 dostępnych funduszy ETF, a do tego Twoje niezainwestowane akurat środki, które leżą sobie na koncie, są oprocentowane nawet do 6% w skali roku i mowa tutaj o środkach w polskich złotych. Odsetki są naliczane codziennie i wypłacane na konto na początku kolejnego miesiąca. To naprawdę łatwy sposób na takie podkręcenie sobie trochę stopy zwrotu, gdy akurat ty nie jesteś obecny na rynku. Po szczegóły odsyłam Cię już znowu do linku w opisie tego nagrania i zachęcam do tego, żeby sobie takie konto otworzyć i spróbować trochę swoich sił na rynku. Jeśli inwestujesz w polskie spółki energetyczne, takie jak PGE, Tauron czy Enea, to musisz przygotować się na ciągłe zmiany. Polska energetyka w porównaniu z zachodnią jest zdecydowanie niedowartościowana, ale te niedowartościowanie jest wprost powiązane z masą brudnych aktywów węglowych, czyli po prostu kopalni, które wchodzą w skład grup energetycznych. Kopalnie węglowe są najczęściej nierentowne, spółki do nich dopłacają, a ponadto obniżają one atrakcyjność inwestycyjną dla inwestorów z zachodu, którzy na przykład nie mogą inwestować w takie brudne spółki. Utrudniają również niekiedy pozyskanie atrakcyjnego finansowania zewnętrznego do dalszej transformacji energetycznej. Innymi słowy, dopóki w grupach energetycznych jest węgiel, to i kursy spółek będą sztucznie tłumione. Od lat przetacza się jednak pomysł NABE, czyli Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, podmiotu, który miałby wykupić z grup energetycznych te toksyczne aktywa węglowe i uwolnić spółki od tego problemu. Spółki nie tylko dostałyby wtedy zastrzyk gotówki, ale również wszystkie wyżej wymienione problemy zniknęłyby raptem jak ręką odjął. Pomysł dobry, ale dotychczasowe wykonanie w sumie to nawet nie ma żadnego wykonania.
Ja pierdolę, co za kurwa Dojeb.
Wcześniej, gdy rządził PiS, Jacek Sasin miotał się regularnie co kilka miesięcy. Raz NABE już zaraz miało powstać, potem temat znowu umierał i z powrotem, i z powrotem. Teraz władza się co prawda zmieniła, ale w przypadku NABE wiele się nie zmieniło. Jeszcze w kwietniu 2024 minister przemysłu zasugerowała, że NABE nie będzie. Po czym minister aktywów państwowych zasugerował, że jednak będzie. A w ostatnim tygodniu okazało się, że w Ministerstwie Aktywów Państwowych powstał nawet zespół do spraw wydzielenia aktywów węglowych.
Wow.
I tutaj kursy spółek ponownie poleciały do góry. W tle publikowane były akurat wyniki finansowe Tauronu i Enei, które okazały się istotnie lepsze od oczekiwań. A znany fundusz hedgingowy Helikon zbudował ekspozycję na 7% akcji Taurona. Co prawda nie przez wprost zakup akcji, ale przez tak zwane cash settled equity swaps, czyli będzie on osiągał zyski albo straty, tak jakby posiadał 7% akcji Tauronu, ale fizycznie akcji nie kupił. Polacy z zasady nienawidzą inwestowania w spółki Skarbu Państwa, ale czasem warto wznieść się ponad swoje traumy.
Musisz iść i walczyć.
Bo jeśli NABE faktycznie zostanie zrealizowane, to przed polską energetyką otwiera się naprawdę ciekawy i całkiem nowy rozdział. CCC opublikowało swoje wyniki za pierwszy kwartał 2024, a kurs akcji wpadł w euforię i podskoczył o prawie 25%, kontynuując tym samym serię świetnych miesięcy dla CCC. Tylko od października 2023 roku akcje tego lidera polskiego sektora obuwia wzrosły o ponad 200%. No, o tym, że akcje CCC mają potencjał na silne wzrosty w ciągu ostatnich 12 miesięcy, pisałem wielokrotnie w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Obecne przyspieszenie na kursie to bez wątpienia efekt tego, że CCC z sukcesem obniżyło koszty. Dawno nie było widać tak wysokiego zysku operacyjnego w całej grupie, a prezes Dariusz Miłek na konferencji wynikowej jednoznacznie zapowiedział, że widzi dalszy potencjał do zwiększenia marży. Tak wysokiej zresztą rentowności grupa CCC nie widziała jeszcze nigdy w swojej historii. Nawet wówczas, gdy w 2017 roku cieszyła się wielkim uznaniem wśród inwestorów, a kurs sięgał 300 zł na akcję. Najłatwiejsze pieniądze do zarobienia na akcjach CCC już były. Ale jeśli grupa faktycznie będzie dalej realizowała zapowiadane zmiany, to osobiście nie widzę przeszkód w tym, żeby powróciła na swoje szczyty. CCC jest dziś o wiele większą firmą niż w 2017 roku. Rozrasta się Modivo, rozrasta się Half Price, a dodatkową unikalnością modelu jest pozyskiwanie licencji produkcyjnych. CCC może już na przykład produkować Reeboki, Huntery czy Quiksilvery i każda licencja ma co prawda trochę inną charakterystykę, ale niektóre są również wyłącznościowe, co oznacza, że jeśli na przykład ktoś będzie chciał sprzedawać w Europie Huntery, to musi najpierw załatwić je od CCC. CCC nie powiedziało więc według mnie jeszcze ostatniego słowa, chociaż liczyłbym się z tym, że dynamika wzrostów na kursie może zdecydowanie osłabnąć. Ogromny pożar centrum handlowego Marywilska 44 w Warszawie, które należało do notowanej spółki Mirbud. Czy to jest duży problem? Odkładając na bok indywidualne tragedie handlujących tam sprzedawców, wypadek ten nie powinien istotnie przełożyć się na sam Mirbud. Przychody i wynik działalności Marywilska 44 nie ma istotnego wpływu na działalność całej grupy, ani na wynik tej grupy. I ponadto cały majątek Marywilska 44 jest ubezpieczony. W internecie pojawiła się już masa teorii spiskowych, jak to spłonięcie centrum nie było wypadkiem, a zaplanowanym działaniem. Jedni mówią, że zaplanowanym przez samych najemców, którzy jakiś czas temu żalili się, że nie mają jak wypowiedzieć niekorzystnych tam obecnie dla siebie umów. Inni, że zaplanowanym przez samą spółkę, żeby zwolnić teren pod grunt i postawić tam bloki mieszkalne. Prawda, którą pewnie poznamy dopiero za jakiś czas, okaże się pewnie mniej ekscytująca. Pożary się zdarzają. I w sumie to tyle. Ale w kontekście Mirbudu warto dodać, że teren pod Marywilską był dzierżawiony ze specjalnym przeznaczeniem. To nie tak, że jak hala się spaliła, to szybkie sprzątanko i zaraz stawiamy bloki. Zresztą Mirbud i tak już zapowiedział, że będzie odbudowywać halę. Rainbow Tours nie zwalnia tempa. Spółka poinformowała, że przedsprzedaż imprez turystycznych z oferty sezonu lato 2024 do 30 kwietnia 2024 obejmowała 307,5 z małym haczykiem tysiąca osób, co oznacza wzrost o około 25% w porównaniu do poziomu przedsprzedaży oferty sezonu lato 2023 w tym samym okresie, tylko że rok temu. Na początku 2023 roku sklasyfikowałem Rainbow jako potencjalnego czarnego konia kolejnych 12 miesięcy, ale skala wzrostu no tutaj przekroczyła nawet moje oczekiwania. Ewidentnie Polacy uwielbiają wakacje i wiele wskazuje na to, że potrafią w pierwszej kolejności zrezygnować z innych wydatków, zanim odpuszczą sobie wyjazd na szybki all inclusive do Egiptu. Spółka co chwilę dostaje również coraz wyższe rekomendacje. Ostatnio biuro maklerskie PKO podniosło cenę docelową za akcję Rainbow do 120 zł, pisząc, że, i tu już pozwolę sobie zacytować, biorąc pod uwagę obecne otoczenie rynkowe oraz dane operacyjne spółki, znacząco podwyższamy nasze prognozy finansowe. W kolejnych latach zakładamy w modelu, że znormalizowany poziom marży netto może wynieść około 2,7 do nawet 3% wobec 2% poprzednio. Te powody skłaniają nas do podtrzymania rekomendacji kupuj, a 12-miesięczną cenę docelową rewidujemy w górę do 120 zł. Silny bilans i znaczące poziomy przepływów pieniężnych powinny dodatkowo pozwolić na wypłatę wysokiej dywidendy. No nic dodać, Nic ująć. Akcje banków wpadły w zasłużoną korektę, ale sektor bankowy ma się lepiej niż kiedykolwiek. Zysk netto sektora bankowego w okresie styczeń-marzec 2024 wyniósł 10,26 miliarda złotych, co oznacza wzrost rok do roku o ponad 17%. Tak poinformował Narodowy Bank Polski. W samym marcu zysk sektora wyniósł prawie 3 miliardy złotych. Ponadto Rada Polityki Pieniężnej utrzymała stopy procentowe na tym samym poziomie 5,75% i wprost dała do zrozumienia, że obniżki stóp w tym roku jak na razie nie są przewidywane, a to już woda na młyn dla dalszego generowania zysków przez banki. Pomimo korekty na akcjach całego sektora, ciężko mówić, że banki mają przed sobą trudne chwile, bo od dawna sektor ten nie miał tak dobrego okresu i jednocześnie tak dobrych, krótko i średnioterminowych na pewno, perspektyw. To już wszystko w tym giełdowym przeglądzie wydarzeń, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka, czyli firmie XTB. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, a więcej informacji o rynkach, giełdzie i gospodarce szukajcie na stronie dnarynkow.pl oraz w wersji premium tego serwisu, a także na naszych social mediach. Linki do wszystkiego oczywiście również w opisie tego materiału. Do zarobienia. Cześć.